Na podstawie pewnego shorta pokażę Wam, jakich błędów nie powinniście popełniać, aby Wasz short miał lepsze zasięgi i niestety, ale to dużo lepsze zasięgi niż ta pani. Dobra, co tutaj za błędy zostały popełnione? Lecimy.
YouTube'owi wyglądała, faktycznie zależy YouTube'owi, wyglądałam tak.
Pierwsza rzecz, jakość tego wideo, tragedia. Druga rzecz, w tym momencie tutaj brakuje napisów. Coś tutaj zostało ucięte i brakuje napisów. Puszczę Wam to jeszcze raz. Zobaczcie sobie.
Faktycznie zależy YouTube'owi, wyglądałam takie
No, dokładnie to było w tym momencie. Lećmy dalej. Stop.
nagranie Roberta
Nagranie Roberta. Zobaczcie sobie te napisy. Są zasłonięte tym przyciskiem subskrybuj, są zasłonięte opisem i nazwą użytkownika. Kolejny błąd.
Benjamina, w którym on opowiadał, że YouTube,
Tutaj te napisy zostały poprawione, ale dopiero tutaj. I nie wiem, czy tutaj nie było jeszcze cięcia filmiku.
on opowiadał, że
Tak, było cięcie filmiku i tu zostały napisy poprawione. I zobaczcie, nie chciało się jej już tutaj. W tym momencie mamy którą sekundę? Ósmą nie chciało się jej nagrać drugi raz 7 sekund. Tragedia. To z takim podejściem nigdy nie zajdziecie daleko.